Cześć! W tej instrukcji pokażę Ci, jak wykonać połączenie za pomocą aplikacji TeamViewer, aby uzyskać zdalny dostęp do pulpitu drugiego użytkownika. Pamiętaj, że aby rozpocząć połączenie z drugą osobą, na jej komputerze również musi być otwarta aplikacja TeamViewer. Każdy użytkownik posiada unikatowe ID TeamViewer, które wyświetla się po lewej stronie ekranu głównego aplikacji. Pod nim znajduje się hasło do wykonywania sesji zdalnej. Poproś swojego partnera o przekazanie jego ID użytkownika i hasła. Wklej ID w polu identyfikator partnera i kliknij Połącz. Aplikacja połączy się z drugim urządzeniem. Aby dokończyć proces, wpisz hasło partnera i kliknij Zaloguj się. W tym momencie otrzymałeś dostęp do pulpitu partnera, dzięki czemu możesz rozpocząć zdalną pracę z jego komputerem. W prawym dolnym rogu pulpitu wyświetlany jest panel boczny aplikacji, widoczny dla obu użytkowników. Możesz go zminimalizować, klikając strzałkę znajdującą się po lewej stronie panelu. Aby zakończyć połączenie, kliknij krzyżyk znajdujący się w górnej części ekranu lub w panelu bocznym aplikacji TeamViewer. Pamiętaj, z aplikacji TeamViewer można korzystać bezpłatnie w celach prywatnych. Aby wykonywać zdalne połączenia w celach biznesowych, wymagana jest płatna licencja TeamViewer. Zapraszamy na stronę home.pl, gdzie znajdziesz aktualną ofertę TeamViewer.